Hejho, witajcie w Lodowej Dolinie, Krasnoludki 7 i coraz lepiej to wygląda, aczkolwiek oczywiście do zwycięstwa jeszcze trochę brakuje, także mam nadzieję, że w tym odcinku, o, tutaj się już rozbudowuje, że w tym odcinku uda się dokończyć tę partię. On tu sobie znajdzie miejsce, ale i tak mu wskażę, może nie będzie marudził. Dobra, bo robią się te odpowiednie rzeczy. Jest kopalnia złota, mamy tutaj... Może tak, myślałem, czy by tutaj tej smolarni nie zrobić, aczkolwiek mam plan, żeby za chwilę, szanowni państwo, tymi ziomkami tutaj zaatakować tą armią konną plus bombardami te oto ufortyfikowany obszar. I tak zrobię. Bo tu jest punkt zwycięstwa. Mamy w tym momencie 4, no to by nawet siadło. Dobra, mogę chyba przyspieszyć, czyli normalnie...
Zakończono ulepszanie fortyfikacji.
Aha, to się u mnie się, dobra, myślałem, że się właśnie pojawiło. To byłby problem. Mały, bo mały, ale zawsze jakiś. I oni muszą walić w tę bramę. <laughs> Jak widzimy, te armaty walą w te bramy. Pięknie. To mi się podoba, szanowni państwo. Dobra, ja tutaj chciałem jeszcze parę rzeczy zbudować, aczkolwiek domków... Chociaż... Mógłbym jakieś domki jednak może i zrobić. O, tak, żeby tutaj ładnie było. Teren zablokowany. Tutaj proszę mi zbudować te domki. Okej, wszystko jest ładnie rozbudowane. Tutaj z uwagi na to, że tutaj mamy chlebek, to ja bym chciał, żeby to zwykłe jadło zostało. Powoli będziemy to ogarniać. Nie wiem jeszcze kiedy i też nie wiem, na ile na przykład wskazanie, żeby tutaj donosili chleb, ma sens. O, no niby on tu właśnie ginie, kurde. Dobra, powiedzmy, że tak zrobię. Udało mi się wygrać bitwę fantastycznie i teraz chłopki będą zmierzać do tej wieży. Naprawimy ją, ulepszymy. O, w ogóle zamek sobie mogę rozbudować, bo tego to już nie mogę, nie mogę. Dobra, tu się odkrywa, zamek mogę wziąć. Będę miał blanki drewniane, a potem zrobimy murowane. Jak Kazimierz Wielki, kurde. I tu jest, a nie już. Przepadło chyba. Dobra, tam się odkrywa, widzicie, żarcia brakuje. Tu zrobię świniarnię. Taki mam plan. Nie wiem, czy to mi się uda, ale zobaczymy. Co tak powoli oni to robią? Aha, bo oni tu jeszcze się biją. Orzesz w mordę jeża.
Sąsiad zdobywa nową technologię.
No to szaleją nam tutaj, ten zielony nam tu szaleje. I to też robi. To paździerz jeden. To już mnie chyba załatwił. Dobra, ale innymi punktami go ja tutaj załatwię. Taki jest plan, szanowni państwo. Jak tam moja druga armia? Nie, to jest druga, a jedynka to jest to. No i tu mamy tę piechotę. No i dobra, niech to tak zostanie, chyba nie będę kombinował. Z tym, że widzimy, no tutaj też są problemy. Zwykłe jadło. Tu mamy niby te piekarnie, no ta nawet nieźle pracuje. Czy ja bym gdzieś tu jeszcze młyn może wcisnął, tylko czy ma to sens? To jest dobre pytanie, bo tu też świniarnię mamy. Kurde, w mordę jeża. I oni gdzie to noszą? To jest, kurde, dobre pytanie. No bo tutaj tak kombinowałem, by mieć tu piekarnię po to, żeby piekli chleb i żeby zasilali to tutaj.
Kontrolujesz nowe włości.
O kurde, widzicie? Jest pięknie.
Wkrótce zatriumfujesz.
O, no
Potrzebujesz tylko jednego punktu zwycięstwa.
taki był plan. Katedra, gildia. Oddajmy tę wycinkę, bo to za chwilę się może przydać. To za chwilę się może przydać. Ktoś dziwnie to tak skacze niestety. Niby jest płynne 60 klatek, a te gry, te stare, to też to nie jest... Jezus. To też nie jest tak, że jak się da odpali ją na o wiele lepszym komputerze niż wymagania maksymalne, to znaczy, że to będzie działać.
Fortyfikacja została ulepszona.
Wcale nie będzie działać, bo to też... No ważny jest kod. Po prostu. Tu chciałem. No, już się bałem, że to kurde nie wejdzie. Dobra. Chata, chata, kopalnia, tylko... No i tutaj też żarcia brakuje. I proszę mi to naprawić, o właśnie. A nie wiem, czy jakbym tego nie rozbudował, to by się tym samym też nie naprawiło.
Sąsiad zdobywa nową technologię.
To jest dobre pytanie, szanowni państwo. Wszędzie tego żarcia brakuje. Ale czekajcie, no tak, jakby tutaj... Plan jest taki, o. Spichlerz, spichlerz. I tu świniarnię. No i trzeba będzie studnię oczywiście dać. No to spróbujmy ją od razu tutaj wtyknąć na przykład. I z drugiej Maryśki. Fantastycznie. Spichlerz, spichlerz. I tu byśmy dali młyn. No niech będzie ten młyn. Teraz na pewno trzeba zrobić piekarnię. A nie wiem, czy potrzebuję dwóch. No dajmy na razie jedną.
Tylko że masarnię też by wypadało. Gdzie ja zbudowałem masarnię? Czy ja tu wcisnę magazyn? Dobra, da się, da się, da się, da się. A jakbym tak zrobił, że tutaj dałbym dworek. Nie wiem, czy to jest kurde dobry, bo to też żarcie będzie zabierało ten dworek. No i tym też tu brakuje żarcia. Ale coś tam działa. Bo tutaj też jest myśliwy. No zaraz się tym pobawimy. Dobra, zrobimy tę masarnię. Zobaczymy, co z tego wyniknie. I na razie tyle, szanowni państwo. Zobaczymy, jak to będzie działać. I czy w ogóle będzie działać. I proszę mi to rozbudować. Aha, naprawiło. Aha, czyli to by działało, tak czy siak. Nie, bo to jeszcze trwa, okej. Ale żarcie się zbiera, spokojnie. Magazyn. Nie, to nie jest magazyn. Gdzie jest mój magazyn, szanowni państwo? Nie, dobrze chciałem trafić. Rozbudować to. Żebym potem mógł przenosić ewentualnie właśnie te surowce i zobaczymy, jak to będzie działać. Co mi zginęło w mojej wspaniałej armii numer 2? A, armaty. Armaty. Dobra, przenosił nie będę. Tutaj też jest taka możliwość, ale przenosił nie będę. Tylko chciałbym, szanowni państwo, sobie na przykład... O, jakie piękne tutaj palisady mam, ale jeszcze to rozbudujmy. Tak, do kamiennych, fantastycznie. Ładnie działa. To jest kto? Pan myśliwy. Dobra, ustawimy go na żądanie, żeby tutaj nie marudził. Jak się pojawi, to on tutaj przyjdzie. I to oczywiście standardowy problem. To jeszcze rozbudujemy, żeby to wyglądało tak jak trzeba. Spoko loco lucy spontan. Magazyny gotowe. I teraz pytanie, co ja tutaj jeszcze chciałem zrobić. Co ja tutaj jeszcze chciałem zrobić? Do koszar chciałem iść. O, i tutaj też się trzeba zająć. To jest armia pierwsza. To jest armia druga, armia konna. Dołóżmy tutaj dwóch i tego jednego. A nawet trzech. A zobaczymy, czy taka armia wystarczy. 35 ludków może być chyba maksymalnie z tego, co pamiętam. Także spoko loko też damy. Kopalnia węgla. O kurde, a i leśnik też ma jakieś wąty tutaj. A to jest pan myśliwy. Dobra, pana myśliwego też ustawimy na żądanie. Jak się pojawi zwierzyna, to on będzie tutaj szalał. A tego tutaj, leśnika, wypadałoby gdzieś wysłać. A i tutaj też się skończyły, szanowni państwo. Rybki się skończyły. No i wypadało, chociaż nie, niby pracuje.
Przeciwnikowi udało się wykonać zadanie.
Niby pracuje. A Jezu, nie wiem, czy to pracuje, czy nie pracuje. Poczekajmy jeszcze chwilę. Bo powiedzmy, że jakieś tam ostatnie może rybki doławiają. Tutaj mamy zwykłe jadło. Muszę to... Kurde, no i się sypie gra. No i niestety, kurde, te awarie wracają. Cóż poradzić, życie, kurde, w mordę jeża. Całe szczęście gierka robi save'y, aczkolwiek widzimy ten save, który zrobiła, był trochę wcześniej niż moment, w którym mnie wypierniczyło. Uruchamiam grę tak jak radził na przykład Husband, bym to robił poprzez Windows 7, zgodność z Windowsem 7. Tak właśnie odpaliłem teraz tę gierkę. Odpalam też w trybie, czy raczej z uprawnieniami administratora. No generalnie kombinuję jak kuń pod górę, ale i tak tę gierkę wypiernicza. Nic na to nie jestem w stanie poradzić. Tu jest ten kamień. A czy ja mam kamień? Bo ja tutaj chyba będę się... Dobra, mam na razie kamień. Ja będę się jeszcze musiał tutaj wybrać. Może jakoś to dogram powoli. Do końca, ale już raczej mi przeszła ochota na dalsze granie. Bo nie cierpię, jak mi gierę wypiernicza, to jest najgorsze, co może być. Już jakieś błędy, jakieś takie w grze, to tam, no chyba, że nie można gry kontynuować poprzez jakiś błąd, no to powiedzmy podobna ranga. Dobra, też go ustalmy na takowy. Tu się ładnie robi, fantastycznie. Tutaj chłopaki. Tu będzie dobrze. Tego nie potrzebuję, <laughs> dlatego tej drogi nie robię. Leśnik. Aha, to i jego jeszcze wypadałoby przestawić. Można by tu dać drugi młyn. Czy to ma sens jakiś? To się głupie nie wydaje. Może ja za dużo tego zbudowałem. Masarnia, masarnia. Bo tu niby, szanowni państwo, zobaczcie, kurde, no mamy mięcho, a nie chcę robić, bo mu brakuje jadła takiego zwykłego, jak zakładam. Czy to w jakiśkolwiek sposób ta rozbudowa wpływa na... Nie, na jadło nie, tylko na obszary mieszkalne. Weź noś tutaj te chlebki. No klikniemy tak, zobaczymy, testujemy. Ojejku. Ja sobie oczywiście wezmę, kliknę teraz na przykład F5, żebym po raz kolejny nie musiał robić tego samego. Uuu. Dołóżmy pana geologa. Myśliwy, też go weźmy w tryb na żądanie. Jak się urodzą, to będzie on tutaj polował. Leśnik. No nie no, jest dobrze. Jest dobrze, tartak. Aha, bo ja tych tartaków drwali tutaj też narobiłem jak szalony.
No ale niech już będzie, już nie będę kombinował. Tak mi się wydaje. I to bym też chciał... A dobra, jest zakolejkowane. A to kto tam? Drwal. Dobra, też go ustalmy w tryb na żądanie i zobaczmy, jak to tu wygląda. Jeden punkt. Jeden punkt tylko bankiera mógłbym zrobić. Byłbym w stanie to zrobić. Zielony ma 21. Zielony pierdzielony. Strasznie mnie tu irytuje. Jest tutaj ta wiedźma.
Sąsiad zdobywa nową technologię.
O, tylko że musiałbym zrobić ubranka. To niezbyt mi się widzi. Ja bym się chyba jednak na bankierze skupił, tym bardziej, że jak tutaj robię jakieś dziwne rzeczy, to mi gierkę wypiernicza. Chociaż to był mój plan na zwycięstwo. Ale to już nie wyjdzie, jak się okazuje. Dobra, trzeba by uzupełnić tę armię, tak jak to poprzednim razem zrobiłem. Jedynka jest tutaj z 21. Dwójka tutaj. No dobra, wydaje się, że jest ok, także idziemy do koszar. Idziemy do koszar, ogarniemy. Armia numer 1, ona taka ma pozostać. Armia numer 2. Dołóżmy tutaj tego, tego i tutaj ze trzech może. Tylko że to mi zabierze, kurde, te moje monety. A gdyby te monety już mieć, zachować, to bym może wygrał. Ale żeby też marszałka polnego nie stracić. Nie, nie powinienem.
Modyfikacja zakończona.
Jezu, zielony to w ogóle armii nie ma. Jakbym chciał, to bym mu wpierniczył. Bo ja generalnie tu też chciałem kiedyś iść. Bo tutaj mamy ten kamień i gwiazdkę. No to przecież jasne, że tutaj idziemy, szanowni państwo. Nie zauważyłem tej gwiazdki. No to tym sposobem kończymy. Tym sposobem kończymy, ale poczekamy może na te... O kurde.
Sąsiadowi udało się wykonać zadanie.
Teraz dopiero katedra, to czemu ja żem tego nie rozbudował? Wydawało mi się, że nikt tego nie miał. Aha, dobra, to jest coś innego. Nie pomyliło mi się z tym.
Udało ci się zmodyfikować budynek.
Dobra, leśnik, weź nie świruj mi tutaj. Trochę przegięliśmy pałę, jak widać. Znaczy ja przegiąłem, no bądźmy. Tartak. Drwal 100%, tartak nie, leśna chata. Kurde, w mordę jeża. Gdzie tu jest magazyn? Co ja tu magazynu? Jest tutaj. Rozbudowany. No tak, kurde, to trzeba by się tym bawić, bo oni tak to jakoś dziwnie noszą.
Sąsiad zdobywa nową technologię.
Albo ja tego nie ogarnąłem odpowiednio. I najprawdopodobniej tak właśnie jest. Jeszcze się to kurde robi? Naprawianie. No desek, ta gra wymaga dużo. Aha, bankier niebieski poszedł, ale działa gra, to spoko.
To jestem zadowolony. I tutaj się wydaje, że jest ok. Proszę mi to rozbudować. Ci już nie, ci wołają. Problemy mają. A wungiel niedaleko. To bym smolarnię też mógł zrobić. Kopalnia złoto. Kopalnia złoto. Magazyn pełny. A dobra, trzeba to rozbudować. To już dawno powinienem zrobić w gruncie rzeczy. No to okej. To okej. Ja tu dam jeszcze jeden magazyn.
Zakończono ulepszanie fortyfikacji.
Będzie nie tylko równo, ale patrzcie, widzicie, brakuje im tego jedzenia, tak czy siak. Piekarnia. A jakbym tak piekarnię dał 3 razy, żeby więcej, szybciej robił zwykłego żarcia. A to niech na zwykłym żarciu jedzie. No takie tam testowanko. Zobaczymy, czy cokolwiek z tego będzie. Dobra, tutaj kiedyś geologa jeszcze damy. Nie, jak smolarnię. Możemy to zrobić, bo i tak tutaj moi budowniczowie przyjdą. A ładnie mi to wygląda, podoba mi się, jak to wygląda, tylko problem polega na tym, że nie działa tak jak trzeba z tym żarciem. Jak nadwyżkę żarcia się ma, to wtedy to działa dobrze, bo bierze z tej nadwyżki. Piekarnia 46. No i tutaj mamy te masarnie. Jakby oni stąd nosili tam, kurde, to by nie głupie było. Dobra, rozbudowujcie to, chłopaki. Armia numer 2. Czekamy jeszcze na armatę jedną. I idziemy po ostatni punkty zwycięstwa i kończymy wtedy. Tutaj też magazyn pełen. No dobra, po to to zakolejkowałem. Będą dwa i kurde ładnie też będzie wyglądało. A ja lubię, jak ładnie wygląda. Chyba żeby jeszcze tu wcisnąć magazyn. No, możemy tak zrobić. Może nie będą taki kawał nosić.
Przeciwnik uzyskuje dostęp do nowej technologii.
Dobra, już tam niech ma, niech się cieszy. Zielonemu to mógłbym wpierniczyć ino roz. O, jak ładnie tutaj noszą. Dobra, za chwilę to się... Nie, już kurde problem z tym żarciem.
Modyfikacja zakończona.
Pyk. O nie, tego to nie chciałem. Albo dobra, jak już są tutaj ci moi budowniczowie, to niech robią te rzeczy. Niech to wszystko się ładnie dokończy, tak żeby to zadziałało. No i co z tym wąglem tutaj, no? Tu bym smolarnię mógł zrobić, ale tutaj oni sieją. I z tego powodu wolałbym tego nie robić. Tutaj taki kawał też to noszą, też im tutaj dam magazyn. Pomiędzy drzewkami, pięknie będzie. Pięknie, fantastycznie, tylko też go by wypadało rozbudować elegancko.
Twój budynek został zmodyfikowany.
Żółtemu to bym wpierdzielił. Czekajcie. Oczywiście zapis trzeba robić. Nie ma co tam ryzykować. Też to... Aha, jest zakolejkowana rozbudowa. Dobra. Moja piękna armia konno-armatnia. Konno-armatnia. Tam jakie ładne obszary. Ej, żółty... No nie, dwie ma armie. Dobra, idźmy to tutaj. Ej, tylko że to jest porządna, kurde, forteca. Ale on ma dwóch rycerzy, ja mam 15. Dobra, damy radę. Jak mnie mam. Zajrzymy tutaj za chwilę. Patrzcie, jakie piękne wodospady. Ładnie ta gierka wygląda. To jej przyznaję. Że denerwuje mnie, no. Leśna chata, myśliwy. No fajnie, fajnie, wszystko fajnie. Jeszcze to rozbuduję. Już bez limitów żadnych będzie. Jeszcze tutaj nieogarnięte, tu jeszcze nieogarnięte. O, tu już ładnie noszą, fantastycznie. Też to rozbudujmy. Brakuje materiałów. Do chleba to ty tylko mąkę musisz mieć. Oj, no tak, mąkę.
Udało ci się zmodyfikować budynek.
No mąki rzeczywiście mało.
Przeciwnik uzyskuje dostęp do nowej technologii.
Rozbudowa trwa, ok. Szalone to jest. I tutaj też rozbudowa trwa, ok. A jak tam mój ten jest? Bramki, patrzcie, jakie kurde eleganckie. Dobra, jest komplet, szanowni państwo. Jak tam moi wojują. To będą ostatnie punkty.
Twój budynek został zmodyfikowany.
Biją się tutaj. A, w to napierniczają. No już prawie, prawie padło. Udało mi się wygrać bitwę. No spokojnie, tylko że leci jeszcze cała chmara ich tutaj. <laughs> Kurde. To teraz rycerzyki im wpierdzielą. Piechota na rycerzy. Dwóch takich. Z czym do ludzi? Moja konna armia absolutnie sobie z nimi poradzi.
Udało ci się zmodyfikować budynek.
Ta, tylko że co to jest? Armaty są na pierwszym planie? Nie. Te rycerze. Może mi tu brakuje jednak piechoty, coś mam wrażenie. Nie, armaty są z tyłu.
Modyfikacja zakończona.
O, ci jak kurde mi to strzelają, ale armaty moje też w to walą.
Twój budynek został zmodyfikowany.
<laughs> Przecudowne.
Fortyfikacja została ulepszona.
Nie, nie mają szans, już po nich. Dobra, to idziemy po zwycięstwo, szanowni państwo. Idziemy po zwycięstwo, ale chcemy zajrzeć najpierw, kurde, no i brakuje tego zwykłego żarcia.
Dobra, ale to ma sens, jak widzimy.
Modyfikacja zakończona.
Absolutnie to ma sens. Tak to trzeba robić.
Pola uprawne potrzebują dużych obszarów żyznej ziemi.
W taki sposób właśnie. Piekarnie na wyszukanym jedle. Jadle. <laughs> I wtedy będzie nadwyżka najprawdopodobniej. To jest wyszukane, ale nie, to czekajcie, to ma być zwykłe jadło. Tu wyszukane, a to zwykłe. Zaraz wam doniosą, spokojnie. Dobra, rozbudujmy to jeszcze, te magazyny, żeby komplet był. Dzięki temu nie będzie żadnych problemów.
Twoje wojska zdobyły obóz.
Jest i proszę, idzie zwycięstwo.
Kolejny punkt zwycięstwa. To pierwszy krok do stania się godnym rywalem. Oby tak dalej.
A weźmy sobie żarcie, bo narzędzi nam nie brakuje. Pogoda się zmienia. Tutaj mamy... A, masz geologa, już nie będziemy tutaj kombinować. O, już nie zdążę tego rozbudować, żeby ładnie było. Chociaż nie, ja screenka sobie oczywiście planuję zrobić, ale to w takim dobrym momencie zrobię. Jak się wszystko ładnie zrobi. Piękna mieścina, cech budowniczych tam mamy. No kurde, ładnie to niby wygląda. Tu by jeszcze magazyn można było wtyknąć, ten rozbudowany tak jak trzeba. Elegancko wszystko wygląda. Najwyższy poziom trudności, udało się już. Tak się wydaje, że kłopotów żadnych nie będzie. Absolutnie nie powinno, tylko sobie jeszcze tutaj patrzę, co ja tutaj mogę zrobić, tak żeby wszystkiego dopilnować.
Modyfikacja zakończona.
Czy ja mam to rozbudowane?
Twój budynek został zmodyfikowany.
Mam. 2 na 2, no widać zresztą blanki murowane. O, geologa, żeby się nie kończyło. Nie no, działa, tak to trzeba było robić. Wyszukane jadło na zwykłym jadle i zwykłe jadło na wyszukanym jadle. Choć brakuje materiałów w postaci jadła. <laughs> To może nie do końca to tak powinno działać. Może też tu wyszukane by miało sens. Zależy, czego mamy dużo. No dobra, spróbujmy coś takiego. Próbujmy, testujmy. Czekajcie, żeby przypadkiem się jakoś nie udupić. Ale i tak mam wrażenie, graniczące z pewnością, że w tym trybie Windows 7 uprawnienia administratora działa to lepiej. Dlatego, że gram sobie też, czy raczej grałem, na mapie Tanholm chyba to się tak nazywała.
Udało ci się zmodyfikować budynek.
I nie byłem w stanie tej gierki dokończyć. Za każdym razem wypierniczało po iluś tam sekundach po włączeniu tego save'a, który się zrobił. I po prostu nie dało się gry kontynuować. A tu jednak dałem radę.
Modyfikacja zakończona.
Czyli no zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
A i trzeba było zerknąć, czy to jest tańsze, droższe? W każdym razie to oczywiście bym sobie zrobił jeszcze górską chatę, szanowni państwo. Wziął sobie kamieniołomy, ogarnął. O, mógłbym zrobić jakoś tak ładnie, przekręcić. O, połączyć i nawet drogi bym nie musiał robić. O, widzicie? Pyk, pyk. I dobrze by było, pięknie by było, fantastycznie by było. Zwycięstwo idzie. Takie oto punkty weszły. Dobra. Poka, poka, poka. Udało się. Zawsze mnie bawi, cieszy.
Fantastycznie. Wygrywasz grę.
Jak się w każdej grze najwyższy poziom udaje wygrać. Dalej. Aha, i teraz tak, tryb piaskownicy ja sobie za moment włączę, bo jakiegoś ładnego screena tutaj oczywiście muszę zrobić. Oglądamy moje piękne królestwo w Lodowej Dolinie. Bałem się, że nie będę w stanie tej gry dokończyć, ale jednak się udało. Także no z uwagi na problemy techniczne nie będę chyba jakoś dużo tej gierki wrzucał. Nawet myślę, czy... Nie no, kiedyś się pewnie coś jeszcze pojawi. Być może do tego wrócimy, zobaczymy. W każdym razie dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.